Cześć, witam. Wiele osób zadawało pytanie odnośnie moich soczewek, a Pinkicon wysłał mi właśnie dwie pary, dzięki czemu mogę w końcu nagrać taki odcinek, w którym wszystko Ci wyjaśnię. Zacznę od tego, że tęczówka ludzkiego oka ma około jedenastu milimetrów średnicy. Soczewki, które Ci pokażę, mają czternaście milimetrów, więc automatycznie powiększają oko. Jedne są lekko zabarwione, drugie nie. Można je nosić przez sześć miesięcy, przy czym należy pamiętać, że im dłuższy czas żywotności, tym soczewka może być mniej wygodna dla naszego oka. Soczewki najczęściej przychodzą w dwóch szklanych fiolkach. Po lewej mam rodzaj, który nie zabarwia oka, jedynie powiększa je i nadaje obrys, a lensy po prawej są w kolorze szarym i dodatkowo powiększają oczy. Większość soczewek kolorowych i powiększających ma do wyboru różne dioptrie, na przykład jeśli ktoś ma wadę wzroku, tak jak ja. Szybko pokażę tylko, jak rozpakować tą pierdołę i dostać się do środka, bo za pierwszym razem może to sprawić trochę trudności. Wyjmuję szklane fiolki, po jednej stronie żółtego wieczka jest strzałka, gdzie należy je podważyć. Usłyszamy charakterystyczny pstryk przy jego otwarciu. I delikatnie zdejmuję aluminiową obręcz, na końcu otwieram gumowe wieczko. Taki plastikowy pojemniczek na przechowywanie soczewek zazwyczaj dostaje się, tak jak w tym przypadku, gratis razem z soczewkami. I pokażę Ci szybko, jak wygląda taka soczewka z bliska. Jednak zanim nałożę ją na oko, muszę przemyć ją specjalnym płynem do mycia, delikatnie przecierając ją palcem. Zacznę od tych może szaro-złotych. Dolną powiekę przytrzymuję palcem, a soczewkę nakładam na dół oka, patrząc w górę. Prawie mi wypadła oczywiście, bo nagrywam film. Oko łzawi przez pierwsze parę sekund i jest to całkowicie normalne, jednak jeśli łzawienie nie ustępuje i soczewka drażni oko, nie nadaje się do noszenia. I tak niestety było w tym przypadku. Soczewki są prześliczne, ale po paru minutach zaczęły sprawiać mi dyskomfort. Natomiast na moim oku świetnie sprawdziła się druga para, którą noszę już drugi tydzień. Przez jedynie samą obręcz oczy wyglądają w miarę naturalnie, a na oku są praktycznie niewyczuwalne przy noszeniu. Zobacz tylko, jak świetnie komponują się z makijażem. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Pisz śmiało, jeśli masz pytanie odnośnie soczewek, wtedy nagram dodatkowy film z dodatkowymi informacjami. Dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!